Krzysiek z Wojtkiem. Pogodziliście się na razie? Wszystko w porządku było?
No a gdzie znowu?
On nagrał film, że gdzieś o 4:00 wrócił taksówką do domu
No.
i że wypoczywa tam. Bo już parę filmów nagrał na swoim tym kanale, nie?
No.
No ale to tam jakoś już nie krzyczy na ciebie, nie kłóci się, bo tam niektórzy myśleli, że on pretensje będzie miał o to, nie? A taki spokojny dzisiaj.
Rano miał pretensje.
Miał pretensje jednak, tak? Ale co, on nie na izbę, bo on opowiadał tam, że ten.
No skąd ty masz to?
No, Radek mi dał.
Dasz mi to?
No mogę ci jeden dać, bo mam...
Nie, daj dwa.
A to ja żadnego nie będę miał, Krzysiek. To musimy się podzielić, bo dał mi, wiesz. Jeden mi zostawiasz, jeden bierzesz, tak? Ale po co tobie teraz ten zapach?
Tam to.
Jak samochodu na razie nie masz, to...
To ja położę i będzie.
A no dobra. Ale on na izbę nie trafił. Ten Wojtek chyba, tak?
Nie trafił.
To co ty, tak by go zwolnili rano o 4:00?
Tak.
To będzie musiał zapłacić za izbę. Jak na izbę by trafił.
Dowodu nic nie prosili.
Nie, to nie będzie musiał płacić. Chyba że jego tak dobrze znają, że ten. A na filmie on mówi, że miał za mało promili, że go potrzymali trochę na policji i kazali mu do domu jechać. On spokojny, wiesz, tam był.
To może na pewno zawieźć.
Tak, potrzymali go, potrzymali.
Może. O, Astra Opel.
Mhm.
CRV. Honda. Honda. Tak? Honda.
A nie, to Hyundai, Hyundai. Hyundai.
Honda, Honda, Honda.
No.
Ja mówię Honda, Hyundai. Wiesz?
Honda, Honda. Tu trzeba uważać, bo to zawsze policja się czai na tych, co z górki się rozpędzą i mandaty dają.
A ja tak. O tu, o tam on często stoję, ja tak. Rozpędzę się, na luz puszczę.
No.
Stoję, ciu, przelecę.
A to widocznie jeszcze nie tak szybko jedziesz, żeby dla ciebie mandat się należał.
Tylko spojrzał na mnie.
No.
Pojechał. A tu bieg włączył sobie dalej jadę.
Mhm.
To 61.
A tu 50 tylko można.
A ja 65 minut.
To trochę mogliby się przyczepić do ciebie. Za szybko.
Zawsze, zawsze przepuszczają.
Mhm.
CV Hyundai.
To co, Krzysiek, do domu ci odwożę, bo ja zaraz już muszę tego człowieka brać i jechać.
Gdzie?
No, tam do Bogdana, po te rzeczy twoje, no.
No i co?
No i jak będę miał, to ci przywiozę, no. Poszukamy tego, co tam jest twojego, no.
Bo ja nie chcę tam jechać.
Ja wiem, to ja nie chcę ryzykować następnej kłótni, rozumiesz, nie?
Ja już powiedziałem. Ja już powiedziałem, koniec.
Chcę tych rzeczy poszukać jego.
Jak on tak do mnie zrobił po świńsku, mnie za kark wziął i o wóz, że ja nic nie zrobiłem, ani dla syna, tylko po cichu mówię, chciałem powiedzieć, zejdź, młody.
No. Mhm. Znaczy w sumie go nie uderzyłeś, no, więc tak, no.
No.
Jednak go nie uderzyłeś, no.
No, a on mnie złapał za kark.
No bo on myślał, że ty chcesz uderzyć, no. Także to taka nieporozumienie.
Nie, on się wkurzył, wie za co? Że ja powiedziałem, że mnie nie pasuje ten serek.
A nie, on się wkurzył na wszystko za ciebie, że ty mu mówiłeś, że gospodarka źle prowadzona jest, że bałagan jest, że on brudne kalosze ma, że duży brzuch ma. Co ty jeszcze tam mówiłeś?
A co, mały? Ja
Nie, to on, ale on się wkurzył pewnie za to, ja myślę.
ale ja powiedziałem mu sprawiedliwie. I on powinien powiedzieć tak. Brzuch mam duży, masz pan rację, panie Kononowicz.
A to, Krzysiek, masz tą herbatkę w domu na odchudzanie?
Mam, ale nie dam jemu.
A to jest... A to w torebkach jest, czy jak to jest?
W torebkach.
To daj jedną torebkę na próbę, może tak w ramach ten, ja mu dam, wytłumaczę, torebkę dam. Wiesz, powiem, że Krzysiek nie chciał ci źle, tylko chciał ci pomóc. Zobacz, tu jest taka torebka herbatki i spróbuj. Wiesz, może on zrozumie, że to tak nie było po złości, tylko to było tak z sympatii.
Jedną torebkę dam. I to powiedz tak.
Jedną wystarczy. No, tak.
Ale posłuchaj. Powiedz mu tak, tą torebkę niech zagotuje wody.
Tak. Tak.
Torebkę do tego, jak się nazywa, tfu, do wody.
Tak.
Do kubka, czy tam do szklanki, obojętnie.
Mhm.
Ale najlepiej do kubka, bo jak złapię za ręką za szklankę, to wiesz, gorąco będzie woda, to wiesz.
No, poparzy się.
No, to do kubka.
Mhm. Mhm.
Cukru nie trzeba.
Mhm.
Łyżką, czy dużą, stołową, czy małą łyżeczką. Niech zamiesza i niech wypije.
Mhm.
Zobaczysz. To i to w sklepie u nas w Zodiaku można kupić.
No. Tak. Tak. No, dużo kosztuje?
Chyba 5 zł za opakowanie, czy ile?
A.
Czy 10?
No myślę, że go stać.
Ale o taka opakowanie, patrz.
No, dużo tych torebek tam jest.
No.
No dobrze.
O ten nazwę nie wiem jak ma samochód. Hyundai? Nie.
Mazda na dole pisze po lewej stronie, Mazda.
Nie, ale taki ptaszek.
Tak, ale poniżej pod lewym światełkiem.
Ale to może być tylko nazwa samochodu, że ma Mazda.
Tak, Mazda.
A z jakiego kto produkuje?
To Japończycy Mazda 3. Mazda 3 pisze.
Ale o ten znaczek.
No, to chyba jak M jest literka.
Nie.
Nie?
To nie M. Jak V.
No, może i tak. To czemu Mazda?
Ty. Dawaj pojedziemy mleko. Pojedziemy mleko kupić. Weź.
No już, już, już. No to mówiłem, czy do domu, Krzysiek, a ty do sklepu jeszcze chcesz, no.
No. Masz światło zapalone?
Tak, oczywiście.
Ja nie rozumiem samochodu, który taka... O, Volkswagen to mnie.
No.
Opel Astra, Opel Astra.
Nie rozumiesz samochodów, Krzysiek, jakich? Że? Co?
Fiat. Idź, idź, idź. O, ten samochód. A to Hyundai. Wiem.
To Honda.
Hyundai.
Hyundai.
No wierzę tam.
Mhm.
Ha, ha, zamknięte.
Zamknięty już za późno też.
Dawaj tam. I tam jeszcze zobaczysz, pójdziesz. Postawisz samochód i...
Mhm. Może czekaj, tak będzie widać, jak podjadę trochę do przodu, czy otwarty. Też zamknięty, już krata jest zamknięta.
A, dawaj.
Czekaj, czekaj, do domu teraz do ciebie.
Do domu.
Tu, tu i tu. Tu w lewo. Na światła.
Partia.
Za późno powiedział. Twoja, moja, twoja, moja, twoja, moja, twoja, moja, o! Twoja, moja. Dziadkowie przeszli i babciunia i
Mhm.
twoja, moja, twoja, moja i pik, pik.
A to takie rozwalone stoi cały czas, Krzysiek, kurna, już dłuższy czas tu na rogu widzę.
No bo lepiej pismo, żeby całkowicie rozwalili.
No.
Bo to dla mnie się nie podoba, wiesz?
Nie podoba, a no.
To dla mnie jest, wiesz co, hardega.
Mhm.
Albo niech właściciel remontuje, albo niech, wiesz.
No, pewnie zaraz sprzeda komuś i coś zbudują.
O, to co tu stało.
To te same zakupy, tak?
Tak.
Okej. To co, ja na tą herbatkę poczekam może. Krzychu, wziąłbym tą torebkę.
To chodź, chodź do domu.
No to idę z tobą, no, już idę.
Ale odepnij.
A, oczywiście, że tak. Już, już.
Bo upiął się,
No to inaczej nie wyjdziesz z samochodu, no pewnie, że tak.
a ja później, jak ja wyjdę?
Już, już, już. No.